Marek, ugotowałeś za dużo kartofli na obiad. Znowu muszę to wywalić. Takie marnowanie jedzenia.
Kobieto, nie wyrzucaj tego!
A co ty chcesz zrobić z tymi starymi kartoflami?
Daj mi to, sałatkę zrobię.
Jarzynową? A gdzie masz resztę składników? Pietruszka, marchewka?
Jaka jarzynowa, kobieto, już ci mówię. Ugotowane kartofle mogą być z obiadu, cebulę, oliwę, pieprz i sól.
Puknij się, co to za sałatka?
Francuska.
Pierwsze słyszę.
Moja babcia tak ją nazywała. Kartofle kroimy w drobną kostkę. Już prawie gotowe. Czas na cebulę. Połówkę kroimy w drobną kostkę. Teraz dodajemy oliwę, pieprz, sól. Wszystko dokładnie mieszamy.
I to ma być sałatka?
Zaraz ci nałożę, ale jeszcze musimy zagrzać kiełbaskę.
Sałatka francuska z kiełbasą.
Spróbuj, kochanie.
Wygląda nie za bardzo, ale może dobrze smakuje.
Marzena, spróbuj najpierw.
Dobra. Cebulka podkręca smak.